Siemka, witam Nadinadinka. Dzisiaj gramy w taką grę, do której macie nazwę w tytule filmu i jeśli wam film spodoba, to stawcie łapki w górę i subskrybujcie. Ogólnie nie wiem w ogóle, o co wchodzi w tej grze, dopiero ją odpaliłam, po prostu zaciekawiła mnie ta okładka gry, a w związku z tym, że jest już 26 października, ale nie wiem, kiedy to wstawię, jakby co. Dzisiaj postaram się, też 26 października. Żebyście się nie dziwili, że powiedzmy wstawię to jutro, a ja mówię, że 26 października, że to nagrywam i że niedługo jest Halloween. I zobaczcie, mega mnie zaciekawia to wiedźma, więc już nie przynudzam i tu chyba będzie trzeba jakieś dynie zbierać, więc play. Easy, hard, easy. Ej, no mega ciekawa jest ta gra, a gra w nią tylko 22 osoby, a to jest normalny escape, fajne. Tak mi się wydaje. Więc no, zaczynamy. Nie no, bardzo ciekawa się wydaje ta gra. Tylko pytanie, czy nie dostanę zaraz jumpscare'a. O kurde. O kurde. Ej, to jest mega podobne do Barysa. <gasps> Mam dynię. Kurde, będę miała dynię. O, mam ją. Dobra. Już mam jedno tutaj, zobaczcie. O. Uf. Kurde, ono tu na mnie patrzy, no. A, myślałam, że to jest okno. Czy to jest dynia? Nie ma dyni. Tu mogę coś kliknąć. O, tu jest dynia, dobra. A taka lampka. A po co ja wzięłam dwie? No, nieważne. To jest lampka. Jakiś labirynt. Tu się chyba już przechodzi. A nie, może i nie jednak. Aha. O, no to ja tutaj powinnam iść, bo tu chyba źle akurat poszłam gdzieś. O, no i ja chyba tu. O, tutaj. Właśnie tu. A to może jednak tutaj. O, dobra, jestem. O, mateczku. Co to jest? Mhm.
Dobra. Uff. Kurde. O. Tylko tutaj nie spadnąć. A, no dobra, jest już, dobrze. Jaki fajny ten halloweenowy dywanik. Dosłownie superowy. O, mogę mieć miecz. A chyba, że... A nie, ja myślałam, że to jest Robuxy. O. Ale ja ją mam chyba pokonać, słuchajcie. Pyk. Aha. No i co ja tu mam robić? Jeszcze mi dynie zabrali, kurde. Dobra, słuchajcie, ja tu muszę chyba... A, właśnie, no tutaj muszę ucieknąć. Chyba. Ona będzie za mną łazić? W kółko? Szybko, Nadia, szybko. Dobra. O, jejku, jejku. Ona chyba już mnie nie goni. Mam nadzieję. Ej, nie, no dobra, nie goni mnie już. A mam kolejną dynię. Już drugą? No. Oj. Dobra. No jak ja tego nie dotknęłam, kurde. Ale dobra. To jest jakiś przycisk, no to pewnie go trzeba kliknąć. Muszę ten jeszcze muszę kliknąć. Ja nie wiem. O, dobra. O, no dobra. Pyk, pyk, cyk, cyk. Już mam 3 dynie aż. Uff. Okej. No i gdzie mnie wywiało, kurde, no. No gdzie mnie wywiało? Gdzie ja jestem?
Już chyba wiem, gdzie muszę iść. O, tutaj właśnie. O, no dobra. O, pyk. Czyli ja mam tutaj zejść, tak? Chyba. Tu coś jest, chyba dynia. Może i nie dynia. O, no dobra. Bo ja chyba mam tu kliknąć coś. Może ja na tego kwiata muszę stanąć. Kurde. Nie wiem. Może ja na razie stąd wyjdę. Ale chyba mi się nie uda. A może i uda? Nie wiem. Nie chcę. Tak myślałam. A, dobra, już wiem. To jest konewka i trzeba go podlać. O, no dobra, i pewnie mi coś tu dadzą. A nie, będę mogła pewnie potem przejść właśnie. No dobra, ej, i ja tak cały czas będę z tą konewką łazić, tak? Ja mam ją mieć tak cały czas? Aha, dobra. A, bo ja tutaj jeszcze muszę je podlewać, te kwiatuszki. <clears throat> Dobra, pyk, pyk. Uda. Co to jest za opcja? Ej, jaka rodzinka! Jaka familia. Kurde. Ty, a jak ja mam teraz z tego wyjść? Kurde. O, dobra.
<clears throat> Dobra, pyk, pyk. No, o, o. No ja nie mogę po prostu. Jeszcze z tą konewką. No co i teraz ta konewka? Dobra, trzeba chyba będzie zrobić to tak. No ja nie mogę, po prostu tego się nie da teraz chyba przejść. No zapewne da, ale może ja nie umiem. O. No kurde, już prawie byłam. O, może teraz mi się tak uda? O kurde. O kurde, daję radę, dobra. Daję. Co one pewnie mnie jeszcze zaczną atakować te arbuzy, kurde. Aha, tak myślałam. W sensie myślałam, że one podejdą do mnie. Mhm. No dobra. Okej. Ja już w tę grę dosłownie gram, patrzę, prawie 13 minut, a ja tylko 3 dynie mam. Ale sprawnie mi idzie dosyć, no. A. Aha. Dobra. Ej, co to tam było przed chwilą? Ja tam jakiegoś jumpscare'a dosłownie dostanę. To widzicie? Tam jumpscare'a dostanę pewnie jakiegoś, kurde. A ja nie dam rady po prostu. O, dynia już tak po prostu w ostatnim momencie mówię, znaczy ten na początku, a dobra, idę dalej, a ja mówię takie, ej, to chyba dynia. Aha. No może jeszcze tu spadnę, tak?
Jak ja mam teraz padnąć? Może ja tutaj miałam padnąć, ale raczej nie, dobra. O, dobra. Dobra. O, no zobaczcie, no kurde, jakiś jumpscare jeden. O, happy, happy, happy. Tu, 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 tu. Happy, happy, happy. Tu, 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 tu. Happy, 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 happy. Dobra, idź szybko. No zobaczcie. O, widzicie? Kurde. Happy, happy, happy. Tu, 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 tu. Happy, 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 happy. Szybciej. Się boję. O, no dobra, można już iść. O. O, samą porę mi się udało. Dobra. O, o, o. Podejrzane. Bardzo podejrzane miejsce, powiem wam. Naprawdę. Tutaj zaraz jakiegoś jumpscare'a dosłownie dostanę. No. Już się boję po prostu. O, no to ja sobie tu spadłam. To ciekawe, czy jakbym po prostu sobie tu spadła? No. Dobra, nieważne. To czy bym ten... Dalej mogła tu kontynuować? No i co ja znowu mam ten... Bo słuchajcie, ale lawa po prostu, no... Mogę sobie tutaj łazić. Muszę się aż zresetować, bo raczej nie wstanę tam. O! Dobra, czekajcie chwilę. Muszę sobie wziąć gumę do żucia. O! <clears throat> Dobra, już jestem, no.
<clears throat> Dobra. No, a. Nie, dziękuję. A. Dobra. O. Czy my tu będziemy się ścigać? Tak myślałam. A, wygrywam z tobą. Oj, oj, oj. <clears throat> O. I wygrałam. Mhm. Ojejku. Jeszcze mi przed nosem przeleciał, kurde. A co to tam stoi? A, takie ten. Co, wygrałam już? A nie. No to chyba jest boss jakiś. Możliwe. Co to jest? A, no to myślałam, kurde, no. No dzisiaj wszystko zgaduję w tej grze. No, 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 no. O kurde, ona mnie też atakuje. O nie, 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 please nie. O please nie. Ty nic nie wygrasz, kurde, a ja wygram. Weź, please mi daj wygrać, no. O kurde. Miałam laga i ten.
Wygrałam! Tradycyjnie prawie 20 minut. O, to ja, zobaczcie. Mała ja. Bo jestem tutaj jakaś mniejsza. No a więc jest więcej tych gier. Nawet ta gra. A ja widziałam jakieś na Robloxie. No a więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!